Siemka, siemka. Witam Was niezwykle serdecznie na naszym kanale. Chciałbym pozdrowić wszystkich moich najlepszych widzów na świecie. Wszystkich nowych widzów chciałbym zaprosić do subskrypcji, łapki, dzwoneczka, tudzież komentarza. Kilka nowych, generalnie wszystkie prawie że nowe monety. Nowe. No jedną, akurat tą większość to mam jedną monetę. Wcześniej ją pokazywałem. Postanowiłem tych monet zakupić więcej. Zacznijmy od bulionu. Mamy dwie monetki. Dwie monetki z New Zealand Mint. Mamy Shreka. Generalnie nie kupuję tych monet, odbijam od monet z New Zealand Mint, jak i z wielu innych mennicy. Zostaję przy trzech głównych. Oczywiście Perth Mint, Canadian Mint i Germania. Ale postanowiłem kupić te dwie monety, gdyż uwielbiam te filmy. Shrek, Mistrzostwo Świata, pamiętny osioł, pod którego głos podkładał Jerzy Stuhr, najlepszy aktor. Monetka, nakład 20 tysięcy sztuk, wybity przez New Zealand Mint. <clears throat> Świetna monetka. Widziałem jeszcze monetkę świąteczną, ale już nie wiem, czy będę ją kupował. Takie coś mi na razie wystarczy. Sonic. Sonic. Nie oglądałem tego filmu. Obejrzałem ten film w zeszłym tygodniu. Skojarzyłem, że u mojego lokalnego dealera ta moneta jest dostępna. Film mi się bardzo spodobał. Zakupiłem. Ponownie New Zealand Mint, nakład 30 tysięcy, jedna uncja. To będą monety dla mnie, żeby pocieszyć oko. I mamy Junk. Postanowiłem wejść bardziej w Holandię. Jeżeli chodzi o rynek brytyjski, można jeszcze dosyć tanio te monety wyrwać. Ja tutaj nabyłem 6 monet. 6 monet. Nie wiem jeszcze zbyt wiele na temat tych monet. Uczę się ich dopiero. Zwróciłem na nie uwagę, ponieważ są dosyć fajne ceny. Udało mi się kupić taką monetę. Jest to moneta bardzo ciekawa.
Raz, że jest przerobiona na broszkę. Jak wiecie, że ja takie wynalazki też kupuję. Ale moneta waży 25 gram i ma próbę 945, czyli bardzo wysoka próba. Za tą monetę zapłaciłem 13,50. 13 funtów 50 pensów plus przesyłka tam, już nie pamiętam ile, z funta półtora. Fajny, fajny, fajny zakup. W moim tutaj lokalnym sklepie ze srebrem, złotem, takimi starociami, podobna moneta była wystawiona za funtów 45. Więc 13,50 uważam, że to jest bardzo, bardzo atrakcyjna cena. Jest to moneta z lat 1000, ta konkretnie jest z roku 1847. Z roku 1847. Generalnie nie znam jeszcze dat, z czasem Wam powiem dokładne daty, ale ogólnie lata 1800 to jest właśnie te dane, które Wam podałem. 25 gram, próba 0,945. Następnie mamy monety przedwojenne. Udało mi się nabyć dwie takie monety. Też w granicach bodajże chyba 11 czy 12 funtów zapłaciłem za sztukę. Waga ta sama, 25 gram, lecz próba już jest 720. Fajne, fajne, duże monety od odwrotki. 2,5 guldena, nominał. Holandia, super. Oraz mam dwie sztuki monet powojennych. Tutaj z kolei dalej jest próba 720, lecz waga już jest gramów 15. Także i za te monetki płaciłem chyba około 10 funtów. Porównywałem je do mapek wagowo, próba, cenowo. Dużo lepiej się opłaca kupować takie monety niż nasze mapki. No i tutaj mamy również pół guldena. Próba 945. No jeżeli 2,5 guldena waży 25 gram, no to pół guldena adekwatnie waży gramów 5.
Mega zakupiki, bardzo się z nich cieszę. Zauważyliście również, że jest u mnie waga i suwmiarka. Mamy tutaj 5 peset. Bardzo się cieszyłem z tego zakupu. Zapłaciłem za tą monetę 12 funtów. Złożyłem ofertę. Sprzedający przyjął tą ofertę, 12 funtów. No ale niestety mamy tutaj do czynienia z fejkiem. Po pierwsze, średnica monety jest 3 mm za duża. Przepraszam, 0,3 mm za duża. I to już generalnie dyskwalifikuje ten wymiar. Może być minimalnie mniejsza z racji używania tej monety, ale nigdy nie będzie ta moneta większa. Następnie magnes jej oczywiście nie złapał. No ale waga potwierdziła moje obawy. Ta moneta powinna ważyć gramów 25, waży gramów niecałe 22. Przy tym stanie monety jest to wykluczone, żeby taką wagę ta moneta posiadała. Niestety kolejny fake. Ja oczywiście tę monetę zakupiłem na eBayu. Jestem spokojny o zwrot pieniędzy. Może mi się uda przy okazji tę monetę zachować. No to już jest kwestia sprzedającego. Nieraz po prostu oni zwracają kasę i mają wywalone w tego fejka. Gdy nakręcam ten film, właśnie mam odpowiedzi od sprzedającego z eBay, więc zaraz będę wiedział, co jest grane. Także, no niestety, zdarza się, dlatego preferuję zakupy na eBay. Jestem w pełni chroniony. Nawet jeżeli sprzedający stwierdzi, że on nie przyjmuje żadnych zwrotów, ja jestem chroniony przez eBaya, mam gwarantowany zwrot pieniędzy, nie martwię się, pieniądze odzyskam. Wyślę zdjęcia na wadze, wyślę zdjęcia na suwmiarce. Niestety, no niestety, no magnes tego fejka nie chwyta. No ale waga i suwmiarka i dźwięk. Dźwięk to też można wyczaić, że coś jest nie tak z tą monetą.
Widać różnicę, że to srebro nam śpiewa, jak to mówi Huzar. Świetnie, świetnie, świetnie można na ucho te monety wyczaić, że coś jest z nią niestety nie tak. Cieszyłem się bardzo, gdyż te monety to dorwać te pesety hiszpańskie poniżej 20 funtów jest niezwykle ciężko. No ja zapłaciłem 12, ale niestety za fejka. Także idziemy w Holandię. Idziemy w Holandię. Świetne monetki są, naprawdę świetne. Jeżeli poszukacie, znajdziecie dobrą cenę, zwłaszcza te z lat 1800, no to naprawdę, naprawdę się, no naprawdę warto kupić takie monety. Są jeszcze w miarę mało popularne, przynajmniej na wyspach. Także czemu nie? Mamy kolejnych dwie uncje czystego srebra, parę gram srebra w próbie 945 i 720. Małe zakupki. Jutro jedziemy jadę do Breka na ten jarmark militarny. Spotkam się z Huzarem, moim przyjacielem, z Silverado, moim przyjacielem. Wypijemy kawkę, może coś tam pohandlujemy. Zobaczymy. Jeszcze raz gorąco Was zapraszam do subskrypcji, dzwoneczka, łapeczki, komentarza. Łapki w górę. Trzymajcie się i cześć. Aha, wszystkich zapraszam gorąco na Discord. Link w opisie filmu. Ha, ha, ha. Trzymajcie się, cześć.